Siemanko wszystkim, moje kochane dziwadełka, z tej strony Thalas. Nie jest to kolejny odcinek od zera do miliardera, aczkolwiek będzie to zapowiedź live'a. Chodzi tutaj oczywiście o Dragon Arenę. Więc tak, jak sami widzicie, bitwa odbędzie się o godzinie między dziewiętnastą a dwudziestą. Więc o tej godzinie możecie wbijać śmiało. Wolę nagrać filmik, aniżeli po prostu pustego posta i powiedzieć, co u mnie. A więc, no mianowicie przyszła nowa gildia, która niestety zaczęła niszczyć powoli to królestwo. Jest to gildia prawdopodobnie sponsorowana nie przez I G G, ale przez osobę prywatną. Wczoraj wysłałem garnizon, aby bronić tutaj jednego z naszych i możecie zobaczyć, no to była ostatnia obrona, że koleś cały czas atakował, pomimo tego, że no zabijałem mu praktycznie wszystkie jednostki, to cały czas atakował i atakował i tak po prostu bez końca, więc było to moim zdaniem całkowicie bezsensowne. W ogóle się tym tak naprawdę nie przejął. Nawet osoba, która ma powiedzmy tam miliard mocy, nie atakuje aż w taki sposób, wysyłając jedne za drugimi, jeżeli jedne zostają po prostu zabite. Niestety przez to jeden z naszych tutaj został wyzerowany, co jest bardzo przykre. Nie tylko on, również Encore został wyzerowany. Jest to po prostu gildia, no. Można by powiedzieć, że są tutaj same koksy, ale wbijają sobie, bo większość z tych osób tutaj, jak widzicie, ma tak naprawdę po... no nie ma dużo, dużo killi. Większość osób tutaj ma po, widzicie, dziewiętnaście na przykład, powiedzmy czterdzieści cztery, więc jest to po prostu gildia, która postanowiła wwalić nam się na królestwo. Więc jest też spora możliwość, że będzie tutaj e, zmiana, że będzie zmiana tutaj Jeżeli chodzi o K, jeszcze nie jesteśmy pewni gdzie. Aczkolwiek jeżeli macie jakieś propozycje, tym razem całkowicie na poważnie, zostaną one przyjęte. Najlepiej tam, gdzie rządzi jakaś polska gildia, z którą można by zawrzeć ze spokojem sobie tutaj sojusz i żyć sobie po prostu w pokoju. Labirynt na drewniaka nie mam niestety. No trudno się mówi w takim wypadku. Zdą-, o, zdążyli już tak naprawdę dobić dosyć wysoko nawet jeżeli chodzi o ranking tutaj, jeżeli chodzi o ranking w Koloseum, a wbili się tu dopiero dwa albo trzy dni temu, więc no ładnie tymi gemami po prostu sypią na prawo i lewo. No, udało mi się zrobić kolejną szybką zmianę, jak widzicie tutaj podłuki. Moja szybka zmiana podłuki jest oczywiście bardzo kiepska. Jest to po prostu tutaj fake w tym momencie, żeby wiara ustawiała piechotę i ja wtedy na szybko ustawiam sobie kawalerię. Więc tak sprawa będzie się przedstawiała. <clears throat> W jednym odcinku się pomyliłem ze względu na to, że jest tu po prostu język polski i myślałem, że trzy losowe klejnoty oznaczają w tym momencie, tak jak jest napisane, yy, zaraz wam pokażę, tutaj, że zapewnia od tysiąca do dwóch tysięcy klejnotów, to tutaj myślałem, że zapewnia trzy losowe klejnoty, czyli powiedzmy od stu do stu tysięcy, ale kiedy przeszedłem na język angielski, okazało się, że jest to słowo jewels, czyli są to mm, klejnoty te, które po prostu wstawiamy w, w E Q, czyli biżuteria, krótko mówiąc. I to właśnie to. Jeżeli chodzi o to, że ciężko będzie dobić do ostatniego poziomu tutaj, jak ktoś napisał w poprzednim komentarzu, domyślam się, że będzie ciężko dobić do tego poziomu. Aczkolwiek ja właśnie bardzo cenię sobie tutaj klejnoty i swoje też. I w każdym razie mm, będą mi one potrzebne do ulepszania giru, ze względu na to, iż jak sami widzicie, no na goldzie niestety tutaj za wiele nie mam. E, atak strzelców chcę na przykład sobie zrobić, kawalerii, odporność i takie tam.
Powyjmować parę. Mam nadzieję, że te trzy losowe wliczają w tym momencie wszystkie klejnoty, a nie powiedzmy tylko na przykład ataku odporności i ataku odporności i czego tam jeszcze. No, ta, atak odporność. O, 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 chwila, moment. No, to tych dwóch, ale też będą wliczały właśnie te klejnoty Gryfa, Koszmaru, mm, Trojańskiego, czy tam Szabloklejnota. Mam taką nadzieję. Ogólnie e, zbieranie jest na zwój migracji mm, teraz, więc jak chcecie, możecie wspomóc w zbieraniu na zwoje migracji ze względu na to, że e, no cóż, ja guild coinsów mam tyle, czy trzysta czterdzieści jeden tysięcy, jak widzicie, a K, na które się przenosimy, będzie potrzebowało no przynajmniej kilku zwoi migracji, a aktualnie no niestety tutaj e, no zerowe są e, tutaj moje mm, zarobki, jeżeli chodzi o Lords Mobile, a raczej mm, zero mam po prostu, jeżeli chodzi o diamenty, czy tam powiedzmy możliwość przeznaczenia tu czegokolwiek na grę. A niestety za gemy kupić zwoju migracji nie można, więc no cóż, tak sytuacja się przedstawia. Teraz po zbudowaniu już odpowiedniej ilości T cztery zaczynam sobie robić te dwójki, tak jak powiedziałem, po dziewięć tysięcy na razie. Tak sobie myślę, czy czerwia nie zrobić po prostu sobie w tym momencie na tyle, aby na tyle, aby po prostu no te dziesięć tysięcy badać, to będzie trzydziesty piąty poziom, a nie, to to długo zajmie akurat w tym momencie, ale mniejsza o to. Więc yy, to by było tyle. Pamiętajcie, live yy, zostanie też wpisany tym razem akurat pod filmikiem tutaj, yy, czego, yy, co będzie już zazwyczaj. Jeszcze dodatkowo wstawię numer konta, więc będziecie mogli sobie tam ze spokojem wpłacić bez wchodzenia na żadne portale, jak ktoś będzie miał ochotę. I pamiętajcie, że arena o dziewiętnastej, oczywiście start będzie około dziesięć minut wcześniej, żeby się tutaj przygotować, bo czasami są jakieś ścinki, czasami jest coś nie tak, jeżeli chodzi o dźwięk.
Więc tak sytuacja się przedstawia, jak widzicie, czterysta dziewięć milionów mocy. Ale jeżeli mam być całkowicie szczery, to biorąc pod uwagę tą gil-, tę gildię, słabo to widzę. Naprawdę słabo to widzę, bo oni niestety, ale, ale nie przejmują się, jak widzicie, w ogóle stratami. No zupełnie, nic a nic, więc pamiętajcie oczywiście o tym, aby dołączyć do grupy. Pamiętajcie oczywiście o tym, żeby dołączyć na Discorda, żeby polajkować mojego Instagrama, w sensie poobserwować. I to by było chwilowo na tyle. Moje dziwadełka kochane, dzięki wszystkim wam za oglądanie. Pamiętajcie, live o godzinie dziewiętnastej na Dragon Arenie. I to by było na tyle, więc trzymajcie się, na razie i bye!